zero siedem dwadzieścia pięć. Ja bym prosiła, żeby ci informatycy rozebrali to, datę jeszcze wpisać. Przecież jak ja dostaję informację, to ja mam godzinę, minutę podaną. Nie, nie może tak być, że z lipca wszystko się układa. Ja wczoraj chodzę w lipcu raz, dwa, trzy, cztery, nie wiem którą, to, to, nie to.
Nie, no tam jest napisane wszystko.
Żeby Ale ja nie mam daty.
No ale jest lipiec.
A lipiec jest, ale no chodziło mi o tą wczorajszą informację, co przyszła.
No. No ale no to, to,
Przychodzi S M S-em
Nie,
to jest
powiadomienie, kiedy ona
nie, nie
najwcześniejsze.
wpłynęła.
szkodzi, ale ja bym chciała, żeby ta informacja po prostu informatyk, żeby tylko wprowadził datę.
Dla jasności przecież to żadna sprawa, nie?
Wystarczy datę.
No ale jak pani wejdzie w lipiec, to tam jest data.
No dobrze, ale i, i na przykład z lipca masz cztery, trzy, nawet, nawet nie ma dużo, bo będzie miesiąc, że nic nie będzie, a jak ci
Ale musi otwierać wszystkie pięć, a
No.
przyjdzie dziesięć, więc ja będę chciała sobie wejść i to będę wszystko lipiec, lipiec, nie wiem którego.
No on, on, nie no, ale to jak pani wchodzi, to jest od najstarszego jest na dole i idzie do góry.
Ja pro... Nie, nie, co? Nie, nie, proszę, żeby wprowadzić datę i będzie to czytelne.
No nie ma najmniejszego.
Dziękuję, taka moja propozycja i to jest żaden problem ta informatyka.
Panie prze-, przepraszam, panie przewodniczący, komisja została już zakończona, tak?
Proszę.
Dobrze,
Zakończona, tak jest.
Ale mówię, to informatycznie.